Moje pięćdziesiąt złotych jak coś, a ty mi to możesz naskoczyć na mleczko, kurwa. Wiesz, gdzie jest moje mleczko? Wiesz, co to jest mleczko?
Igor Master. Ale Igor o tym wie, dlatego ma zero ziko w portfelu Steam.
A, ale, ale, ale wiesz, ale wiesz, ale wiesz, co to jest moje mleczko?
Testy. Stream. Gamingowy.
Chcesz się napić mojego mleczka?
Zniszczyć.
Chcesz?
Ciku siedemnaście.
Possać?
Tam gdzie są tematy seksualne. Damian nie powiem. Aha, treści seksualne na streamie. Igor Master. To pobijaj mi jajecka.
Nie, wychodzę z tego trybu. To nie jest granie. Ja z tego trybu wychodzę, pierdolę ten tryb.
Polsat News. Zostań Igor.
Nie.